Do tego wzywa i warto podjąć też to wezwanie. Może dzisiaj, y, może ta koronka do Bożego Miłosierdzia też niech zagości, ale już w naszych domach. Minęła godzina dwunasta, zakończyła się też msza święta w Kościele Matki Bożej. Modlitwa Anioł Pański niech nas tutaj zgromadzi w tych wszystkich intencjach, które już wypowiedzieliśmy, ale które też chcemy wzbudzić w naszych sercach. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Oto ja, służebnica Pańska, i się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko. Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez tego Chrystusa, Pana naszego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Polećmy zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. I odpoczywają w pokoju wiecznym. I o pokój na świecie, na Ukrainie, o zakończenie działań wojennych, o nawrócenie Rosji. Ciebie prosimy.
Na tym kończymy nasz krótki marsz, krótki pod względem długości, ale nie krótki i nie mały pod względem nas tutaj obecnych. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za obecność, dziękuję za podjęcie tej inicjatywy, Wam za wspólną obecność, modlitwę. Bardzo serdecznie dziękuję policji za pomoc i y, opiekę tutaj nad tą drogą, by mogła być szczęśliwa. Mediom także za promowanie tego. Myślę, że będzie dzisiaj jeszcze wiele okazji, aby usłyszeć, aby popatrzeć też na to, co media pokazują. Warto z tego skorzystać. Błogosławieństwo Boże niech Wam to towarzyszy na dzień dzisiejszy, na to zgłębianie też nauki świętego Jana Pawła drugiego. Pan z Wami. Niech Was błogosławi, strzeże, prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem,
szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, bo Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Jestem
ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, bo Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.